Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji. To absolutnie jeden z najwspanialszych dni w moim życiu. Jestem na torze wyścigowym we Fiorano, na torze wyścigowym, w którym został zbudowany do testowania i do jeżdżenia samochodami marki Ferrari przez samego Enzo Ferrari. To tutaj jeżdżą wszystkie samochody, wszystkie bolidy, wszyscy kierowcy F jeden. I dziś to jest prawdziwy dzień dziecka, bo dziś to jest piask- absolutna piaskownica. Byłem w tym miejscu kilka tygodni temu na prywatnej zupełnie wycieczce i mogłem podjechać co najwyżej pod bramę i zrobić sobie zdjęcie, że jest napisane e, Tor Fiorano. A dziś jestem tu w środku, a do dyspozycji mamy samochody, które na tym torze będą kręciły się do czerwonego pola na obrotomierzu, kiedy legendarne, klasyczne Ferrari będą, będą przez nas wyciskane właściwie tak, żeby by wykrzesać z nich jak najlepsze osiągi. To jest dzień, w którym ja nie wierzyłem, że można w ogóle coś takiego zrealizować. Z jednej strony trzysta ósemki, które są takimi symbolami Ferrari lat osiemdziesiątych, chociażby nie wiem, czy pamiętacie serial Magnum, gdzie między innymi ta trzysta ósemka wyjeżdżała, ale to, słuchajcie, to dla mnie, to jest dla mnie dream car. Daytona od zawsze była dla mnie samochodem, który jest samochodem moich marzeń. I dziś jest ten dzień, kiedy, Jezus, mówię, powiem wam, że aż się zaczynam tym przejmować naprawdę bardzo mocno. Bo niby jeszcze jakiś czas temu nie wierzyłem, że będę miał szansę podejść, nie tylko dotknąć, nie tylko pogłaskać, ale wsiąść i pojechać prawdziwą Daytoną. I to nie pojechać, przejechać się, ale pojechać tak, żeby ją dokręcić, dohamować, zredukować, przyłożyć, ustawić i żeby te opony, zobaczcie, zobaczcie jak to wygląda. Te opony, które są poząbkowane, e, bo ten samochód jest naprawdę upalany i naprawdę jeździ. I dziś będzie ten dzień. Jeden z najpiękniejszych dni chyba w moim życiu. To materiał, w którym pokażę wam mnóstwo mega fajnych rzeczy, czasami nieostrych, czasami trzęsących, bo było tutaj sporo emocji i dzisiaj sam właściwie wszystko nagrywałem, ale, ale uwierzcie, że naprawdę warto zobaczyć to, bo, bo to jest w ogóle oficjalny program Ferrari, gdzie można wykupić jazdę i taki mieć doświadczenia związane z klasycznymi, z klasycznymi samochodami. Coś absolutnie niesamowitego. Więc tylko na chwilę przypomnę wam oczywiście o linku, który znajduje się pod spodem, czyli linku porównywarce Mubi. Um, Nie, nie zaoszczędzicie na, na Ferrari Daytona, to jest pewne z Mubi, ale zawsze zaoszczędzicie na to, żeby, żeby móc przejechać albo pojechać gdzieś kawałek dalej, bo będziecie mieli stówkę zwrotu i stówkę za każdą e, polecajkę. Więc skorzystajcie z Mubi, a ja za sekundkę spróbuję jakoś to zorganizować i wreszcie wejść do prawdziwej, oryginalnej Daytony z tym centralnym, z tą centralną nakrętką. Zobaczcie. Zaraz się popłaczę ze szczęścia, bo powiem wam, że trafiłem do zakładu, w którym powstają te najbardziej legendarne, najbardziej kultowe samochody. Zobaczcie, tutaj mamy F pięćdziesiąt, która sobie przed chwilą właśnie wjechała, tam stoi następna F pięćdziesiąt. Na szybko chcę wam tylko pokazać jedną rzecz. Tu jest absolutnie bezcenny wóz. To jest Ferrari F jeden z numerem zero jeden, pierwsze Ferrari z, jako, jako prawdziwe F jeden, które występowało, które zostało znalezione bez silnika. I wyobraźcie sobie, że Ferrari Classiche wzięło jakby dokumentację, zrobiło nowe formy, odlało blok, odlało wszystko to, co było tutaj na nowo i ten silnik został zrobiony przez Ferrari na nowo zgodnie z pełną dokumentacją. Samochód nazywany spaghetti przez ten układ wydechowy i kolektor, który tutaj jest. I to jest coś, co jest absolutnie fenomenalne i zjawiskowe i rzadko kiedy się zdarza. Dlaczego założyłem te białe rękawiczki? Bo właśnie dlatego, wprowadzając Was do tego samochodu, jest w ogóle to jest to auto, które całkiem niedawno zostało sprzedane. Zobaczcie tego z numerem dwadzieścia jeden, this twenty-one number. Um, to jest auto, które zostało całkiem niedawno sprzedane, e, bo to jest samochód, który wygrał Le Mans. I on chyba czterdzieści pięć milionów euro kosztował. Miesiąc temu dosłownie był sprzedawany na aukcji. Ale chcę Wam to pokazać, bo sekret tego miejsca jest nie tylko tu, w tej hali, ale sekret tego miejsca jest w tym archiwum. Ferrari, <clears throat> goście z Ferrari przed chwilą mi tłumaczyli, że nie chodzi o stworzenie ludzi, którzy są absolutnymi specjalistami, bo ich historia może być różna. Mogą się obrazić, mogą zachorować, mogą, mogą się zestarzeć, mogą się nie chcieć podzielić wiedzą. Enzo Ferrari był na tyle przewidujący, że tworzył historię każdego samochodu od początku do końca. Zobaczcie, to co jest tutaj, to oczywiście numeratory i symbole, które są. To są numery W I N każdego egzemplarza, który wyjechał z fabryki. Co to oznacza? Że to jest ta dokumentacja, na podstawie której można było zbudować i odbudować. Zobaczcie, to jest wszystko pisane ręcznie. I każdy, o, na gaźnikach Zenit jechał w taki sposób. To jest akurat dokumentacja dotycząca kalibracji tego samochodu w innych obrotach, w innych różnych temperaturach i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, wjeżdża F pięćdziesiąt, look at it.
Niesamowite, co? A teraz chcę wam tylko jedną rzecz pokazać, bo najfajniejsze jest to, że gdzieś tu, dwadzieścia, w tej teczce dwadzieścia jeden trzysta jeden i dwadzieścia jeden trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć znajduje się dokumentacja do naszego Ferrari czterysta G T. I powiem wam więcej. Nie mogę jej pokazać, ale widziałem ją i niesamowicie, aż ciarki przychodziły, kiedy włącznie z pierwszym zamówieniem, że został zamówiony w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, dostarczony siedemnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku do salonu, więc całkiem niedawno nasza czterysta G T miała swoją rodzinę. Powiem wam, że jestem takim ciemniakiem. Dopiero się teraz zorientowałem, już tak długo stoję i tak się zastanawiałem, dlaczego ta fura, o której wam już mówiłem parę razy, że kosztuje te trzydzieści siedem milionów euro, czy tam pod czterdzieści. Stoi sobie tutaj tak po prostu po środku i nic się z nim nie dzieje. Potem jak ją przykryli, sobie pomyślałem, że faktycznie może być w tym coś, że o coś tutaj bardziej chodzi. I teraz skupcie się. <laughs> Może szybciej złapie, załapiecie niż ja. Na pewno szybciej załapiecie niż ja. Widzicie ten kadr? I gościa, który by tam stał? Przy Ferrari F czterdzieści? No, to jest to miejsce, gdzie Hamilton e, zrobił to zdjęcie ze swoim Ferrari F czterdzieści. A z tego, co wiem i powiedzieli mi w kuluarach kierowcy, zupełnie po cichaczu, za chwilę przyjadą tutaj driverzy z e, Le Mans dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć. Więc dlatego wystawili samochód, który wygrał Le Mans mnóstwo lat temu. Rozumiecie? A to jest ta chatka. Poprosili nas, żebyśmy przyszli teraz wszyscy tutaj, jak grupa dziennikarzy, która, która jeździ. E, I dołączyła do nas kolejna grupa dziennikarzy, fotografów, ludzi. I wszyscy stali, sta, stoimy przed tym autem. E, na, już zweryfikowałem tą cenę, bo podawałem wam już kilka razy różne ceny. trzydzieści pięć milionów, ale plus opłaty aukcyjne na Retromobile. Za tyle został sprzedany. Oczywiście trzydzieści pięć milionów euro. E, I powiem wam szczerze, że sami do końca nie wiemy, co się będzie działo. Ale tyle fotografów dla nas tutaj nie wezwali. Dobra, to teraz jest chwila czasu i odsłonięty jest ten samochód, więc chcę wam szybko powiedzieć dosłownie kilka zdań dotyczących dwieście pięćdziesiąt L M, bo dokładnie tak się nazywa. Rok produkcji to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok. To niezwykle ważne, bo dokładnie w sześćdziesiątym piątym roku ten samochód wygrywa wyścig Le Mans z tym numerem dwadzieścia jeden na boku. Dlaczego on jest tak ważny i dlaczego on był tak drogi? Powiem wam, że Nawet kiedy go sprzedawali te dwa miesiące temu, ta cena szacowana była w granicach dwudziestu czterech, dwudziestu trzech milionów euro, a został sprzedany za trzydzieści pięć milionów. Niespełna, bez tam kilku groszy. trzydzieści pięć milionów euro. O co w tym chodzi? Otóż wyobraźcie sobie, że dwieście pięćdziesiąt L M to samochód, który zamyka pewną epokę w historii Ferrari. To samochód, który spowodował, że Ferrari wygrywa Le Mans po raz dziewiąty, a potem przez ponad pięćdziesiąt pięć lat, pięćdziesiąt osiem chyba lat, była zupełna pustka do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy znowu Ferrari wygrywa Le Mans. Więc auto jest bardzo, bardzo historyczne. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, że ono nie jest doskonałe, że ono ma tutaj delikatne pęknięcia, które, które są, że ten lakier jest poobijany od kamieni dookoła, ale dlatego ten samochód też został tak drogo wyceniony i tak drogo zachowany. Gdyby był odrestaurowany, to opowiem wam, że nie wyglądałby i na pewno nie byłby aż tak drogi. Amerykańska flaga wynika z tego, że to samochód, który jeździł potem między innymi w Daytona dwadzieścia cztery, i auto zresztą pochodzi z amerykańskiego muzeum i amerykańskie muzeum wystawiło go na sprzedaż podczas targów Retromobile w Paryżu, bo chciało się troszkę rozbudować, chciało um, powiększyć swoje zbiory i pozbyli się tego samochodu, który tu, w tym sanktuarium prędkości, e, jest prawdziwą ikoną. Oni chodzą po prostu wokół tego samochodu, ręce im się trzęsą i nie ma co się dziwić. Pod maską z tyłu pracuje dwunastocylindrowy silnik, który jest motorem o, na sześciu gaźnikach Weberach o mocy około trzystu trzydziestu koni mechanicznych. Masa całego pojazdu to osiemset kilogramów. Historia też jest bardzo ciekawa, bo sam samochód musiał startować razem z prototypami. Miało być go wyprodukowanych sto egzemplarzy, ale w związku z tym, że wyprodukowano go trzydzieści trzy samochody, to nie został dopuszczony to jako samochód seryjny, tylko wszedł jako samochód e, e, prototypowy, a i tak wygrał. To też jeszcze jeden bardzo ważny punkt. To jedyne Ferrari, które wygrało Le Mans, które pochodziło z prywatnego zespołu. No dobrze, a to jest nasz car park, który stoi, e, który stoi przed nas e, otworem. I jest. Mamy pięćset pięćdziesiąt Maranello, mamy trzysta osiem e, do dyspozycji. Ma, chyba to jest egzemplarz, którym będę e, jechał. Hi guy. E, tutaj mamy kolejną trzysta osiem, mamy Mondiala i najważniejszy samochód dla mnie, czyli moje największe motoryzacyjne marzenie, czyli oryginalna, najprawdziwsza Daytona, która, która czeka i którą prędzej czy później, do, do której prędzej czy później wsiądę. pięćset pięćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt Maranello, ok. Tak, już zostałem pogoniony, że troszkę za blisko miejsca, no trudno. Dobra, zobaczymy, czy będzie jechała Daytona, bo to jest niesamowite, jak ona brzmi w tym wszystkim. Powiem wam, że ta Daytona jest dla mnie jakąś taką absolutną...
Ciekaw jestem, jak nasza czterysetka, która ma ten sam silnik, chodzi w, rzeczy, w porównaniu do samochodu, który jest w fabrycznym zestawieniu. O, tu słychać było, że są ga- gaźniki. Właśnie wsiadam za sekundkę, znaczy wiem, że jest moja kolejka, na razie jeszcze oni sobie muszą pojeździć, ale wsiadam do Daytony za sekundkę. Mam, już wziąłem kamerkę e, i e, to maleństwo, ta Daytona, nie mówię o Mondialu, ta Daytona czeka na mnie. Patrzcie na to. Oh my god. Niemożliwe. Ale zobaczcie, że układ wydechowy w niej jest dokładnie taki sam jak w czterysetce. Te długie wydechy poskładane jeden na drugi, jeden na drugi. Silnikowo też brzmi dosyć podobnie. Oponowo jest to samo. No, dla mnie Daytona była czymś absolutnie wyjątkowym od momentu, kiedy pierwszy raz zobaczyłem chociażby e, Miami Vice i, i to, jak oni jeździli. Wszyscy wiemy już, że w Miami Vice tak nie było prawdziwej Daytony, bo to była tylko replika zbudowana na Corvette C cztery, ale pięćset pięćdziesiąt Maranello podjeżdża. Powinny podjechać jeszcze dwie trzysta ósemki i powinna podjechać Daytona i moja kolej. To, że te samochody wyjeżdżają na tor i to, że są upalane i jeżdżane w ten sposób, powiem wam szczerze, że jestem pod wielkim wrażeniem. Zawsze dużo osób podchodzi do klasycznych Ferrari z takim sercem na ramieniu, czy się uda, czy dojedzie, czy przejedzie i tak dalej. Zaczynamy co prawda ten dzień, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, ale troszkę e, Corso Pilota, czyli e, ten program jazdy klasycznymi Ferrari, otwiera oczy niedowiarkom, że te samochody jednak jeżdżą, jednak potrafią. Zobaczymy. Jestem mega ciekaw. Dobra, podjeżdża kolejna trzysta ósemka. A, to ta, którą jeździłem. Ta na wtrysku. I teraz za sekundkę powinna podjechać bogini. <laughs> Dobra, patrzcie. I to od tego samochodu wzięło się fotele typu Daytona, tutaj z tymi przeszyciami. Ta podsufitka. O, powiem wam, niesamowite. <laughs> Patrzcie, jak wygląda deska rozdzielcza, bo ona jest po prostu arcydziełem sztuki. Eee, obrotomierz, w którym czerwone pole zaczyna się przy ośmiu tysiącach obrotów. Prędkościomierz wyskalowany do trzystu kilometrów na godzinę w samochodzie z sześćdziesiątego ósmego roku. Te zegary środkowe wyglądające jak takie nie do końca w e, jakości Ferrari albo, albo Fiata, ale to nie ma absolutnego znaczenia. Przełączniki, które wykorzystywane były i te wszystkie cięgna, które wykorzystywane były w, w wcześniejszych um, I późniejszych modelach Ferrari od czterysta przez trzysta osiem przez każdą, każdą inną. No i oczywiście ta legendarna skrzynia biegów z tym grzebieniem. No to coś, co, co, co jest niezwykle imponujące. No i oczywiście ta podsufitka. Tutaj pokazuję, że już jest ok. We are ready. <laughs> Eee! O kurde, <laughs> niesamowite. Słuchajcie, właśnie wyjeżdżam Daytoną, która nie wy... Dobra, nie wyobrażałem sobie, że mogę ją prowadzić.
Double clutch, right? Boom.
Yeah.
Okay. You must be gentle with the gearbox.
Yeah, of course. Na razie robimy bardzo delikatnie, żeby e, przejechać na...
Okay.
O.
Okay.
Wait a minute, I must, uh, synchronizator na dwójce jest wytarty.
No.
Mm. I zaraz się nauczę wrzucać te biegi w ten sposób, żeby... Ale ona jest ciężka, jak ona jest pływająca. Ja cię kręcę. Jak ona reaguje na tych gaźnikach, na to wciśnięcie pedału gazu. Jak ona reaguje na to, żeby, że, że dodajesz gazu i ona od razu wychodzi. Zobaczcie. Niesamowite. Jaka ona jest mocna, skubana. Gaz ma potężny skok. W momencie, kiedy naciskasz ten gaz, jest dokładnie tak jak w czterysta. Myślałem, że to u nas jest coś nie tak, a ona po prostu tak ma. Z jednej strony nogą możesz pracować w ten sposób, dodając, dodając to, ale żeby dodać do pełnego, musisz wyprostować. Te wszystkie przełączniki, to wszystko jest dokładnie jak w czterysta G T, jest dokładnie takie, dokładnie takie samo, jest założona klimatyzacja. Jak ona pływa na tych zakrętach, niesamowite, pa. Yeah, now it's working.
Yeah.
Udało mi się ogarnąć, słuchajcie, drugi bieg, żeby nie, żeby nie wycinać synchronizatorów. Wow! pięć tysięcy, sześć tysięcy, siedem tysięcy obrotów, dwanaście cylindrów zasilane tymi gaźnikami pompuję. Właśnie pewnie przepaliłem jakieś dwadzieścia litrów już na tych kilku okrą-, na tym jednym okrążeniu, ale to w ogóle nie ma znaczenia. Idzie to po prostu jak złe. sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. Wow! Tutaj mamy Punkt zdjęcia nogi z gazu, ale się jaram, ja cię kręcę. Ta kierownica, trzymanie tej legendarnej kierownicy w ręku jest czymś nie, absolutnie niesamowitym. Dobra, pięć tysięcy, sześć tysięcy, pięćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt.
Ready?
Nie. Ale powiem wam tak, ciężej działa układ kierowniczy. Faktycznie ten układ kierowniczy jest taki, że trzeba go e, naprawdę dosyć mocno wyczuć. Ale, ale niesamowite jest to, jak ona jest mocna. Koń mechaniczny z dwunastocylindrowego silnika zasilanego gaźnikami jest kompletnie innym koniem mechanicznym. Kompletnie. Ta pozycja za kierownicą w Daytonie jest przedziwna, bo faktycznie siedzisz i trochę tak leżysz w tym, w tym samochodzie, ale powiem wam, że sama opcja tego, że te zegary, które się trzęsą, one tam nie, po, nie pokazują równo tego, e, co się dzieje, a z drugiej strony w momencie, kiedy dodasz gazu, to on robi od razu wchodzi na te obroty, tego, tego dołu jest troszkę nierównego i, i przechodzi. Coś niesamowitego. E, nie powiedziałem wam w końcu chyba nic o silniku tutaj, bo to silnik, e, który jest pojemności cztery i cztery dziesiąte litra, e, dwa e, wałki, po cztery zawory na cylinder, e, zasilany troszkę inaczej niż Ferrari czterysta G T, o którym mu, do którego go często porównuję, bo to jest, są te same lata i e, ta sama technologia tworzenia tego samochodu. czterysta była jego bardziej odpowiednikiem w wersji czteroosobowej, chociaż była późniejsza. Daytona to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok. Do siedemdziesiątego czwartego bodajże była produkowana. E, ważne, że wyprodukowano jej około tysiąc czterysta egzemplarzy. Te niespełna trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych dawało szansę e, Daytonie rozpędzić się do setki w pięć i cztery dziesiąte sekundy. Przypomnę wam, że mówimy o wozie, który pochodzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. To jest taka fura, którą jak już można byłoby kiedyś mieć, to to jest ten samochód na całe życie. Ciekawe jest to, że nie ma, nie ma lusterka drugiego, ani prawego, ani lewego. Ferrari czterysta Ferrari czterysta nie ma e, lusterka z prawej strony, a tutaj nie mam <laughs> nawet lusterka z lewej strony. Znaczy moje marzenie jest w ogóle absolutnie spełnione. Mamy wycięty synchronizator na prawej stronie, są nowo uszyte, a w ogóle cała jest odbudowana, sama jest, cała jest odrestaurowana na nowo. I też ma tak długie biegi. E, też jestem, powiem wam, absolutnie zaskoczony tym, że jedzie z tak długimi biegami na tym. Czyli ta dwójka jest do prawie stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Dokładnie tak podobnie jest w czterysetce. Chociaż skrzynia jest inna. Tu jest dogleg, czyli jedynka jest do tyłu. O co chodziło z doglegiem? Dlaczego jedynka była do tyłu? No bo macie taką sytuację jak dziś. Czyli jesteśmy na torze wyścigowym. Właściwie jedynki używasz tylko raz. Tylko i wyłącznie przy ruszeniu.